Witam was, moi drodzy, z tej strony Kasku i zapraszam na kolejny odcinek. Witam was ponownie, <laughs> jak mówię w prowadzeniu Kasku. Witam w kolejnym odcinku motovloga. Właśnie jadę się przejechać, jestem po pracy. I pomyślę, i miałem, i nagram kolejny odcinek. Był już już wcześniej, ale wracałem z Drawska, akurat miałem zajebiste, kurde, widoki. Wracając, miałem pełną zakrętę, ale kurczę, niestety był tak silny wiatr, a nie miałem przyklejonego yy, no, yy, Jezu, miałem wtyczkę nieprzyklejoną na taśmę i powiew wiatru mnie po prostu rozłączył od kamery i <laughs> było słychać tylko szum wiatru. No niestety, a no niestety jest coraz zimniej, już jest prawie, nie wiem, piętnaście stopni? szesnaście? No tak około. I o czym to dzisiaj chcę pogadać? Dzisiaj chcę pogadać krótko o bezpieczeństwie motocykla, czyli zabezpieczeniu motocykla, może jak go zabezpieczać, takie metody. <clears throat> Kurde. Coś mnie gardło bierze. <clears throat> Kurde. No dobrze więc, zacznijmy. Zabezpieczenie motocykla. Jak każdy oczywiście motocykla, mo, jak każdy oczywiście motocyklista boi się o swoją maszynę, a i że nie, nieraz pewnie widzieliście na, na internecie jakieś wiadomości, filmy na YouTubie, a po prostu nagrania z kradzieży motocykli, tak, z różnych monitoringów. No i jak widać, naprawdę łatwo jest ukraść motocykl. A czy go czy podnoszą, wsadzają na jakąś lawetę, czy do jakiejś ciężarówki, albo po prostu kręcą się, kręcą i tak sobie po kolei, jakieś tam, nie wiem, jak to robią, kable rozłączają, rozłączają, podłączają, wyginają blokadę kierownicy nogą. No i tak tracimy nasze kochane maleństwo. No to oczywiście wiadomo, są metody, są przeróżne metody, by zabezpieczać mo- motocykl. Ja oczywiście swój motocykl zabezpieczam yy, łańcuchem. Łańcuchem i dobrą kłódką. Ja to też, też mówię od razu na początku. Na bezpieczeństwie naszym, czyli chodzi o kask, ubrania, tak samo nie można yy, oszczędzać jak na bezpieczeństwie motocykla.
Nie można po prostu oszczędzać na bezpieczeństwie naszego malucha. Wiadomo, są różne blokady. Blokady na przykład tarczy hamulcowej, są blokady różne kierownicy. No jak te zwykłe stokowe w motocyklach jakieś są pewnie tam jeszcze różne. No te łańcuchy. <laughs> Czy nawet są urządzenia już, nawet już się w autach montują, a w autach już montują od dawna. Słyszałem, że w motocyklach również ukryte przyciski, które trzeba przed odpaleniem przytrzymać, by odblokowały dostęp, odblokowały dostęp paliwa do silnika, czy jakieś tam inne takie jest tyle. A... I naprawdę myślę, że to jest chyba <laughs> jedna z najlepszych metod, bo słyszałem w autach, że jak złodzieje, w autach, które to miały i złodzieje, którzy się włamali, nie udało im się ukraść w ogóle takiego auta. Dlaczego? Bo im się w ogóle nie, uda, nie udało odpalić silnika. I właśnie chodziło tutaj o ten wichajster. Chodziło właśnie tutaj o ten wichajster, ten przycisk, który właśnie blokuje odpalenie silnika. Dobrze, jeszcze mi paruje. No dobra. I nawet, że to nie jest nawet droga ta metoda, a jest bardzo skuteczna. Tylko pytanie, gdzie by to takie, taki ukryty przycisk zamontować w motocyklu? <laughs> Nie wiem, siedzenie czy coś, nie wiadomo. Ale podobno jest dziewięćdziesięcioprocentowa pewność, że yy, pojazd nie zostanie ukradziony, dopóki się tego przyciska nie, nie wciśnie. Cokolwiek by złodziej nie robił, rozłączał, podłącz, podłączał kable, majstrował w silniku, nie odpali w ogóle silnika. Yy, nie ma w ogóle, nie ma w ogóle szans. Dzięki temu przyciskowi. Yy, Immobilizer, coś takiego chyba, nie pamiętam. A, to jest taka fajna jedna, jedna metoda i myślę, że nawet chyba ją spróbuję <laughs> na przyszły sezon. No. A kolejna metoda to oczywiście stara, dobra metoda to łańcuchy i kłódki. No, sam używam, sam używam tego. Mam łańcuch, yy, do, do półtora, me, półtora metra? Chyba ta, półtora metra. A, czyli żeby bez problemu przejść przez koło, przez ramę, kierownicę. A, no i jeszcze nawet podepnę do latarni albo znaku. I to też jest duże bezpieczeństwo dla, dla, moto, dla motocykla. Oczywiście to jest, nie, nie, no, to też taki koszt jest stu pięćdziesięciu, no, czy może nawet więcej pieniędzy, złotych. A trzeba oczywiście też patrzeć na markę, wykonanie tego, że wiadomo, tam drucikiem czy jakimś tam wichajstem, wytrychem nie otworzyli sobie kłódki i mają motocykl, tak?
Ja na przykład, <laughs> ja na, na raz nawet, jak nie miałem y, latarni czy znaku, to raz przypiąłem się dookoła innego pojazdu. <laughs> Na szczęście to było, no, to był pojazd kolegi z pracy. <laughs> I się lekko uśmiał, gdy mu o tym powiedziałem, że przypiąłem twój motocykl do jego auta. Wtedy by musieli załamać i motocykl, i auto. O ile by przecież nie rozwalili łańcucha, bo kłódki. O, kolejna też metoda to jest yy, blokada na tarczę hamulcową. Ja oczywiście, no, ja myśl, myślałem o tej tarczy hamulcowej, ale jakoś, ba jakoś chyba bardziej ufam łańcuchowi. Nie wiem. Zresztą się zobaczy. Eee, a jak wiadomo, a jak nie, nie że no, każdy z was wiadomo, boi się o swoje maszyny. Nawet powiem wam, że chowanie w garażu nic, no, czasem nie, nie daje. Wiadomo, fakt, tego motocykla nie widać. Bo, bo to wiadomo, motocykl nie widać jest w garażu, ale są, zdarzały się yy, no, sytuacje, w których po prostu moto, no, złodzieje włamywali się do garażu i po prostu wyciągają motocykl. A nie, widziałem chyba dwóch, czy trzy, na przykład, nie wiem, dwie, trzy osoby, przednie czy tylne koło do, do, do góry i po prostu go prowadzą. No. I co, motocykla nie ma. A taki motocykl na pewno ciężko odzyskać, jednego auto, bo pewnie taki motocykl już idzie od razu na części. I niestety mamy wielką stratę, no. Co zrobić? Słyszałem też różnych takich G P S-ach do, moto, do, do motocykli. A, czyli że no takie, no, no wiadomo, no lokalizat-, lokalizatory, jak ktoś ukradł, to tam, tam jakaś, jakiejś strony internetowej można śledzić, gdzie aktualnie jest pojazd. Też, to jest ciekawe, to ciekawe, tylko nie wiem, jakie, tylko jak widziałem koszta, to są w granicach od pięciuset złotych yy, wzwyż. No, ale jak mówiłem, na bezpieczeństwie motocykla się nie oszczędza, tak jak na naszym. Na przykład widziałem, no wiadomo, bo blokada samej kierownicy nic nie da, bo wiadomo, że złodzieje robią tak, że wchodzą na motocykl, jedną czy dwie nogi się opierają o stronę, której jest kierownica bardziej do siebie i ją z całej siły pchają. I w końcu blokada puszcza. Kurczę, jak gorąco, chyba niepotrzebnie tylko kominiarkę za- <laughs> zakładałem. A niby jest szesnaście stopni. Niby. Może jeszcze ci powiem, pa-, pa-, paruje szybko. Eee.
No, no, to jest też jedna właśnie z metod złodziei, że wginają to kierownicę, wgina, niszczą tą blokadę kierownicy. No, blokadę kierownicy wyginają. No kolejna sprawa to to, że po prostu sobie wyprowadzają motocykl, jeżeli koło, no, koło nie zablokowane, po prostu podnoszą go do góry, podnoszą chyba najczęściej dupę do góry, tył czy przód chyba nawet. No i po prostu go wyprowadzają, wsadzają do jakiegoś wana, raczej wana, no kurde, i ciężarówki, no. I motocykla nie ma. No niestety, to nie jest auto. To jest też właśnie kolejny minus, że łatwiej chyba ukraść motocykl niż auto. <laughs> Raczej to no, na pewno. No przecież prawie, że wszystko, wszystkie kable, wszystko jest na wierzchu. To jest prawie, że skarb dla złodzieja. Kurczę, robią tu te drogi, robią. Słyszałem już o sytuacji właśnie, słyszałem już o sytuacji, w której a, po prostu, po prostu wyprowadzili dwa, dwa motocykle chyba z garażu? Tak, chyba z, z garażu, nawet gdzieś chyba wokół Koszalina. Chyba z Kawasaki Z sześćset pięćdziesiąt było? I jakaś Suzuki. No, a takie... No trochę poszło po, trochę poszło po kieszeni właścicielom. No ale z tego co słyszałem, po prostu mieli e, drzwi garażowe były jakaś, jakaś taka zwykła blacha i chyba zwykła klamka, znaczy klamka, e, zwykła kłódka. Więc niestety nie za dobre zabezpieczenie. No, dlatego też trzeba dobrze zabezpieczać garaż przed złodziejami. Ja sam jak się rozglądam, czy muszę gdzieś zaparkować. No, pani, nie wolno. Już mogę puścić. Eee, no wiadomo. Ja, no, no, czasem jak właśnie mówię, pa, szukam miejsca do parkowania. No raczej jest to parking strzeżony, tak się martwię, ale jak jakieś zwykłe miejsce do zaparkowania, to szukam czasem miejsca na przykład, yy, gdzie jest latarnia, jakiś znak, słup, cokolwiek bym mógł przyczepić motocykl <laughs> do tego słupa, no. No to chyba motocykla ze słupem nie ukradną. <laughs> O. No, to na razie chyba tyle o bezpieczeństwie motocykla. Pamiętajcie, zawsze dbajcie o swoje maszyny.
By nikt ich wam nie zajumał. Kurczę, ale kawałek. No nie, tam spuszczają. Tak wiem, znowu nie przejeżdżam między autami i co z tego? Eee... No cóż, ja myślę, że to krótki odcinek, tyle chyba na dzisiaj. Teraz trochę o, o tym, teraz trochę mogę powiedzieć trochę o końcu sezonu. No niestety, jak wiadomo, wiadomo już powoli sezon się, sezon się kończy motocyklowy. Coraz więcej widać filmików czy zdjęć z różnych zakończeń se se sezonu. Ja miałem być akurat ostatnio w Białogardzie na zakończeniu, ale trafiło mi się, że musiałem jechać do Drawska i wziąłem, musiałem zrobić ponad dwieście dwadzieścia kilometrów, co dla mnie było naprawdę pierwsze co wyzwaniem na motocyklu, bo nie wiedziałem, czy motocykl no, wytrzyma, jak to wiadomo z tym motocyklem jak jest. No, szkoda, że nie byłem na zakończeniu, byli, byli znajomi, inni motocykliści, kurde. No, dopiero wróciłem o siedemnastej i wszystko było już po. No ale trudno. O, żeż, kurde. Dobra, to chyba sobie postoimy. No, coś powoli kończy. Myślę, że to jest przedostatni odcinek. Albo nawet i przed, przedostatni, czyli że jeszcze zrobimy dwa odcinki. A w planach mam jeszcze dwa. I będzie jeszcze ostatni, czwarty, będzie następny jeszcze na końcu film, który podsumuje cały ten mój sezon. Niepełny niestety, jak wiadomo, jak wiadomo, no większość z was wie, co mi się działo. Ale ogólnie uważam ten sezon za zaliczony pozytywnie. A, słuchajcie. No niestety mam mało dzisiaj do powiedzenia. Tyle na dzisiaj. Oczywiście mam pytanie do was na, na, koń, na końcu. Napiszcie w komentarzu w dwóch, trzech zdaniach, jak wy dbacie o swoją maszynę. Chodzi po prostu tu o zabezpieczenie, o zabezpieczenie motocykla. A ja się dzisiaj z wami żegnam. A, jeszcze coś. Eee, jak pamiętacie, niektórzy na fanpage'u dodałem ee, linka do Ask F M. Tam możecie mi zadać różne, możecie zadać mi różne pytania. Oczywiście niezbyt osobiste. Eee, I właśnie jeden odcinek, chyba właśnie ostatni, przedostatni, poświęcę na pytania i odpowiedzi. Czyli że odpowiem na kilka waszych pytań.
Link oczywiście znajduje się w opisie. No i teraz się z wami już żegnam. Jeździcie bezpiecznie do końca sezonu. Wyjeździcie, wyjeździcie go teraz też naj, <laughs> naj, najlepiej jak możecie. Ciao! LewA!